Komoda woskowana COM 06. Komoda woskowana COM 06. Kategoria: komody woskowane. Cena 860,00 PLN. Drewniana komoda woskowana lub lakierowana, z praktycznymi szufladami i szafką, wiele kolorów do wyboru. Komoda wykonana z litego drewna sosnowego, wykończona woskiem naturalnym na bazie wosku pszczelego lub lakierem z możliwością wyboru koloru wybarwienia drewna. Wymiary komody. Wysokość 89 cm. Szerokość 90 cm. Głębokość 43 cm. Cena komody. Wersja woskowana 860 zł. Wersja lakierowana plus 10%. Możliwość strukturyzacji mebli woskowanych plus 20%.